No wybór jest dosyć duży. Kawa czarna z mlekiem, a może espresso.
Rorate caeli resuper
Szczęść Boże, serdecznie pozdrawiam, witam serdecznie. Mamy dzisiaj 13 grudnia 2021 roku. Dla nas jest to ważna historyczna data i wspominamy 40. rocznicę wprowadzenia stanu wojennego. Trochę pamiętam z tego czasu mrocznego, przykrego, z tych godzin policyjnych, milicyjnych tak naprawdę, takiego lęku, internowań, różnych takich trudności, które były związane w tym czasie i z tą bardzo poważną, srogą zimą. Ale dzisiaj przychodzi oczywiście Słowo Boże, które nam <clears throat> ma za zadanie rozjaśnić nasze mroki życia i nasze różne trudne sytuacje. Otóż pierwsze czytanie jest wzięte z Księgi Liczb i słyszymy tutaj wyrocznie Balaama. To był taki prorok pogański, który został wynajęty do tego, żeby przeklinać Izraela, który wkracza do ziemi obiecanej, podbija sobie tę ziemię. No i jeden z królów, Balak, sobie najął takiego proroka do przeklinania, do złorzeczenia, po to, żeby ściągnąć na nich jakieś zło, jakąś zarazę. Ale okazuje się, że duch mówi przez tegoż proroka. Duch, który jest w tym proroku i który mówi taką rzecz, że Jakubie, jakże piękne są twe namioty, mieszkania twoje, Izraelu. I później pada bardzo ważna rzecz w tej wyroczni Balaama, syna Beora, który słyszy słowa Boże. Widzę go, lecz jeszcze nie teraz. Dostrzegam go, ale nie z bliska. Wschodzi gwiazda z Jakuba, a z Izraela podnosi się berło. My wierzymy w to, że tą wschodzącą gwiazdą jest sam Chrystus jako władca. Gwiazda oznaczała władcę. Stąd też mędrcy, którzy szli za gwiazdą, dotarli do Betlejem i tam złożyli swe dary maleńkiemu Jezusowi. I to berło, władza, czyli ten, który będzie z Izraela, będzie z Jakuba, to przede wszystkim władca. I to się też wiąże z dzisiejszą Ewangelią, ponieważ uczeni w piśmie faryzeusze pytają się, jakim prawem to czynisz? Kto ci dał tę władzę? Oczywiście czego władzę? Do czego? Odnosi się to do tego, że Jezus najpierw uroczyście wjechał do Jerozolimy, czyli jesteśmy w Wielkim Tygodniu. Jezus dokonuje oczyszczenia świątyni, wygania przekupniów z tejże świątyni, naucza, do tego oczywiście uzdrawia, daje ludziom jedzenie, karmi jako Mesjasz i słowem, i chlebem. Ale to burzy pewien porządek, który faryzeusze mieli. Dla nich to jest nie do przełknięcia. Jak to możliwe, że ty robisz taką, a nie inną działalność, rzeczywistość? I Jezus odpowiada pytaniem na pytanie, taka metoda jezuicka nieco. W każdym razie na pewno sprowokował do jakiejś takiej ich, do tego, że no nie mogli odpowiedzieć. Dał im takie pytanie, które ich postawiło w bardzo trudnej sytuacji. Jezus powiedział, że zatem ja wam nie powiem, jakim prawem to czynię. A my wiemy dobrze, jakim prawem. Prawem takim, że bo to Jezus jest Mesjaszem, oto jest Król Królów, ten, który przychodzi zgładzić grzech świata, panować nad naszym grzechem, który króluje, jego tronem jest krzyż, a jego zmartwychwstanie daje nadzieję życia wiecznego. Także to jest ten, który pokonuje śmierć i ma władzę nad śmiercią, nad grzechem. Trwajmy w adwencie, trwajmy w tym skupieniu. Pozdrawiam serdecznie i niech Pan Bóg was błogosławi. Szczęść Boże. Okazało się, że zapomniałem zapalić świecy trzeciej, ale już jest. <laughs> Pozdrawiam raz jeszcze.
Sion deserta facta est.